Objawienie Jana, rozdział 5.
I widziałem w prawej dłoni tego, który siedział na tronie, księgę zapisaną wewnątrz i zewnątrz, zapieczętowaną 7 pieczęciami.
W tekście greckim dosłownie jest użyte słowo zwój. W tym czasie księgi miały formę zwoju, podobnie jak wszelkie inne pisma. Pisma urzędowe, takie jak testamenty, umowy, zwykle spisywano na papirusie, a potem pieczętowano tak, żeby była pewność, że dokument nie został zmieniony. Zwykle właśnie zamykano dokument 7 pieczęciami, które nakładało 7 świadków. Pisano na papirusie. Papirus ma jedną stronę, na której pisze się łatwiej, na drugiej pisze się trudniej, więc zwykle pisano tylko po jednej stronie papirusu i zwijano tę zapisaną stronę do wewnątrz. Ale jeżeli dokument był bardzo obszerny, to pisano także po zewnętrznej stronie. Ten zwój jest właśnie zapisany od wewnątrz i od zewnątrz.
Widziałem też anioła potężnego, który wołał głosem donośnym: Któż jest godny otworzyć księgę i zerwać jej pieczęcie? I nikt w niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią nie mógł otworzyć księgi, ani do niej wejrzeć. I płakałem bardzo, że nie znalazł się nikt godny otworzyć księgę, ani do niej wejrzeć.
Dokument nie miał mocy prawnej, dopóki nie trafił do osoby, do której był adresowany. Tutaj anioł wzywa, żeby się zgłosił ten, kto czuje się godny, żeby otworzyć tę księgę, ale nikt się nie zgłasza. Jan płacze, bo zdaje sobie sprawę, że w tej księdze jest rozwiązanie problemu grzechu i zła na świecie. I widzi, że nikt, żadne stworzenie nie może tej księgi otworzyć.
A jeden ze starców rzecze do mnie: Nie płacz. Zwyciężył lew z pokolenia Judy, korzeń Dawidowy, i może otworzyć księgę i zerwać 7 jej pieczęci.
Jeden ze starców mówi Janowi, że Jezus godny jest otworzyć tą księgę. Nazywa Jezusa lwem z pokolenia Judy.
Lew był symbolem siły i władzy. Nazywa go też korzeniem Dawidowym. Dosłownie jest użyte w tekście greckim słowo odrośl. Odrośl to pęd, który wyrasta ze ściętego pnia. W Starym Testamencie różne proroctwa dotyczące Mesjasza nazywały go odroślą Dawidową. I sens tego był taki, że Mesjasz pojawi się wtedy, kiedy ród Dawida będzie wydawało się w zupełnym upadku. I tak właśnie się stało.
I widziałem pośrodku między tronem a czterema postaciami pośród starców stojącego baranka, jakby zabitego, który miał 7 rogów i 7 oczu. A to jest 7 duchów Bożych zesłanych na całą ziemię.
Jezus pojawia się przed tronem nie jako lew, tylko jako baranek. Jakby zabity, a dosłownie w tekście greckim jakby zarżnięty. Ma 7 rogów. Róg już w księdze Daniela był symbolem władzy i 7 oczu. W księdze Zachariasza jest mowa o tym, że Bóg siedmiorgiem oczu ogląda ziemię. Tutaj Jezus, ten baranek, ma 7 oczu. Jest też mowa o tym, że to jest 7 duchów Bożych zesłanych na ziemię. Po odejściu Jezusa na ziemię posłany jest Duch Święty.
I przystąpił i wziął księgę z prawej ręki tego, który siedział na tronie. A gdy ją wziął, upadły przed barankiem 4 postacie i 24 starców, a każdy z nich miał harfę i złotą czaszę pełną wonności. Są to modlitwy świętych.
Kiedy Jezus wziął księgę z ręki siedzącego na tronie, to i serafowie, i starcy oddali mu taką cześć jak Bogu. To wyraźnie pokazuje, że Jezus jest czczony w niebie tak samo jak Bóg Ojciec. Każdy z tych starców ma harfę, dosłownie cytrę i czaszę pełną wonności. Tymi wonnościami są modlitwy świętych, czyli wierzących. Także widać, że modlitwy ludzi wierzących są dla Boga wielką przyjemnością.
I zaśpiewali nową pieśń tej treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi z każdego plemienia i języka, i ludu i narodu.
Widać, że ten fakt, że Jezus odkupił ludzi swoją krwią, zachwyca i serafów, i tych 24 starców. Oni tutaj mówią, że odkupił swoją krwią ludzi z każdego plemienia, języka i narodu. To być może świadczy o tym, że ten czas apokalipsy nastanie dopiero wtedy, kiedy Ewangelia dotrze do wszystkich ludów, wszystkich języków i narodów.
I uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski i kapłanów, i będą królować na ziemi.
Ci, którzy uwierzyli w Jezusa, są rodem królewskim i będą panować nad ziemią, kiedy Jezus na nią powróci. I są też kapłanami, czyli pośredniczą między Bogiem a tymi ludźmi, którzy jeszcze nie przyjęli zbawienia od Jezusa.
A gdy spojrzałem, usłyszałem głos wielu aniołów wokoło tronu i postaci i starców, a liczba ich wynosiła krocie tysięcy i tysiące tysięcy.
Jan zobaczył wielu aniołów. To słowo krocie w tekście greckim oznacza miriady, czyli 10 tysięcy. Tych aniołów są miriady miriad, czyli miriada razy miriada to jest 100 milionów, czyli setki milionów aniołów są w niebie.
I mówili głosem donośnym: Godzien jest ten baranek zabity wziąć moc i bogactwo, i mądrość, i siłę, i cześć, i chwałę, i błogosławieństwo. I słyszałem, jak wszelkie stworzenie, które jest w niebie i na ziemi, i pod ziemią, i w morzu, i wszystko, co w nich jest, mówiło temu, który siedzi na tronie i barankowi, błogosławieństwo i cześć, i chwała, i moc na wieki wieków.
Wszystkie te istoty oddają cześć Bogu i barankowi. To jest ta sama cześć, ta sama chwała. I oddaje też mu cześć wszelkie stworzenie. Jan słyszał wszelkie stworzenie w niebie, na ziemi i pod ziemią, czyli wszystko, co jest stworzone, w jakiś sposób oddaje cześć Bogu.
A cztery postacie mówiły Amen. Starcy zaś upadli i oddali pokłon.
Serafowie mówią amen, czyli niech się stanie. I starcy oddają pokłon barankowi tak samo, jak oddawali ten pokłon Bogu Ojcu.
Gdy uczniów swych posyłał Pan, by nieśli wieść radosną, żegnając ich dał swoją moc i mówił tak z miłością: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nowinę tę głosili więc po czterech stronach świata. Bogaci tak nie mając nic, bo miłość jest bogata. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Gdy ukończyli żniwo swe, ostatnią drogę ruszyli, patrzyli w niebo na Ojca dom i tak z ufnością mówili: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać.